Witam cieplutko. Kochani, zobaczcie, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Karol urodził się w środę 16 lipca 2008 roku. Dokończ zdanie, wybierz odpowiedź spośród podanych. Patryk jest młodszy od Karola o 6 dni, czyli urodził się w poniedziałek, wtorek, czwartek czy piątek. Aby to sprawdzić, to wypiszę sobie dni tygodnia, ponieważ jest pytanie o dzień tygodnia. Jakie mamy dni? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i jeszcze niedziela, tak? Mamy 7 dni w tygodniu. I teraz tak, sprawdzamy, kiedy Karol się urodził. Karol urodził się w środę, więc zaznaczam środę. I teraz przejdę do Patryka. Patryk jest młodszy. Młodszy to znaczy będziemy od tej środy liczyć do przodu czy do tyłu. Jeżeli młodszy, to musiał się później urodzić, czyli do przodu będziemy liczyć. Ile dni policzymy do przodu? 6 dni od tej środy. Czyli tak, środy już nie liczę, w czwartek to będzie jeden dzień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli Karol musiał, nie Karol, tylko Patryk musiał urodzić się we wtorek. I taka jest ostateczna odpowiedź. Dziękuję i życzę miłego dnia.